Mimo trwających wyprzedaży pojawiły się też rewelacyjne nowości. Cześć, tu Ewelina, chodź pokażę Ci, co warto zakupić. No i od razu przechodzimy już do naszego przeglądu. Tutaj wiszą akurat ja sfokusowałam się na koszulach. No niestety powiem Wam, że ta koszula, pomimo tego, że wzór ma śliczny, taki wiosenny, 24,99 kosztuje to tak troszeczkę ten materiał. No niestety czuć było taką, wiecie, sztuczność. Ja Wam to mówię tak od serducha szczerze, 29,99 tutaj już zdecydowanie lepiej, tak jakby troszeczkę taki sztruks. No i zobaczcie na ten płaszcz. Dla mnie to jest płaszcz taki już bardziej wiosenny, chociaż ja bym go gdzieś tam przepisała bliżej jesieni. No dobrze, to nieistotne. Zerkamy też na cenę. 139,99. Ja nie pokazuję Wam wszystkich tych rzeczy. My sobie tak, wiecie, wędrujemy. Dlaczego nie wszystkie? No bo wszystkich się nie da pokazać zwyczajnie, ale też jesteśmy tak często, na przykład w tym sklepie i w pozostałych sieciówkach, że no wiecie, no co ja będę Wam za każdym razem to samo pokazywała, chociaż i tak te niektóre z tych rzeczy pokazuję Wam wielokrotnie. No na przykład <laughs> tutaj macie przykład czegoś, co już pokazywałam wiele razy. 159,99. I przechodzimy do manekinów, bo jak wiecie, lubię patrzeć na manekiny, bo manekiny to są wizytówką sklepu. Tym sklep zaprasza nas. 99,99 kozaczki, one takie dłuższe, jak widzimy. Bardzo ładna sukienka, 49,99. A tutaj mamy buty, takie jakby śniegowce w rewelacyjnej cenie 69,99. Wiszą kożuszki, ale ja też pokazywałam. I jest lustro. Słuchajcie, jak jest lustro, to po prostu co? Muszę się z Wami przywitać, także tutaj się Wam pokazuję, uśmiecham się i już przechodzimy oczywiście dalej. Słuchajcie, to jest niesamowite. No, fajne te śniegowce, no konkretnie wyglądają i cena też świetna. 65,99. I ogólnie zobaczcie, bardzo sporo obuwia, takiego zimowego. No i oczywiście są pomarańczowe metki. Jeżeli chodzi o pomarańczowe metki, to mamy też jeans. Ja bardzo lubię jeans Sinsay. Zobaczcie, 29,99. Wow.
Rodzaje tego jeansu, kroje, fasony, kolory, słuchajcie, i tak dalej, i tak dalej. No tego jest bardzo dużo. Te na przykład, zobaczcie, jakie ciekawe, z takimi dżecikami świecącymi, na surowo obcięte. Ja lubię. Tutaj też, no po prostu świetnie to wygląda. No i wyglądają oczywiście na o wiele, wiele droższe. Przy wyborze spodni jeansowych, no to wiecie, dziewczyny, że bardziej kierujemy się naszą sylwetką niż tym, co jest modne, bo nie każde spodnie będą służyły naszej sylwetce. No ale to wszystko już wiecie, ja tak tylko czasami powtarzam, bo warto. Co my tutaj dalej mamy? Mamy też golf, który Wam pokazywałam, jedna z Was nawet na Insta mi napisała, 33,99, że ma i jest zadowolona. On wygląda na troszeczkę jakby woskowany. Ja kupiłam ostatnio golf, niestety nie z Sinsay, a z innej firmy i słuchajcie, on jest taki sztuczny, że ja nie mogę go po prostu nosić. No nie daję rady. No, dawno takiej rzeczy nie miałam, właśnie nietrafionej. No ale to nieistotne. Teraz patrzcie. Torebka śliczna, 25,99. Ten materiał, ta ekoskóra ma taką fakturkę i to wygląda na o wiele droższe. O wiele drożej wygląda ta torebka. No bardzo, bardzo, bardzo ładna. Jeszcze taki brylok ma, takie serduszko. Świetna jest. Niżej mamy futrzaną 19,99 i też jest rewelacyjna. Jeżeli chodzi o torebkę na zimę, słuchajcie, to jak najbardziej. Ja widziałam o wiele, wiele droższe. Po prostu tylko, że wiecie, jest meteczka. Tutaj mamy świecące spodnie. No, karnawałowo się gdzieś tam wpisują. To są dziewczyny, które wiecie, wybiorą spodnie zamiast sukienki czy spódnicy. Oczywiście jest pomarańczowa metka. Cena ich 27,99. I kolejne, słuchajcie, tutaj cekinowo na bogato 35,99, ale te cekiny tak bardzo ciekawie ułożone. Widzicie to? No, po prostu świetnie. No i mamy coś kolejnego na bogato, na jasno, 45,99. I powiem Wam, że takie rzeczy, jeżeli polujecie właśnie na coś cekinowego, to na pewno warto właśnie teraz, no bo to będzie modne również za rok, w przyszłym roku, więc jak najbardziej. Mamy sweterki, one też w ofercie wyprzedażowej 45,99 akurat ten. No i to są różne, słuchajcie. Torebka kolejna 49,99.
Pomyślałam, że też Wam pokażę, bo ona taka, wiecie, taka pasująca do wielu stylizacji. Weszłam też na ten dział domowy. Ten kubeczek będę Wam pokazywała, on jest obłędny. Słuchajcie, on jest po prostu rewelacyjny. 15,99 tyle kosztuje. Wiosną mi pachnie, a co? No i zobaczcie, że dużo rzeczy jest przebranych. Ten asortyment tutaj może tak nie pokazałam Wam, ale było sporo pustych półek. Gdzieś to zniknęło przed tymi świętami. No, nie wszystko wiadomo, ale ogólnie no, wyprzedaże dalej trwają. Jak widzicie, nawet takie lusterko gdzieś na toaletce. Taka mini toaletka, nie? Z szufladką. 25,99. Bardzo lubię takie tacki 25,99. Zobaczcie, tu jest lusterko i metal tak połączony, te lusterko z tym metalem i one na przykład dziewczyny biorą sobie, to nieraz też Wam mówiłam, na perfumy, na świeczki, na cokolwiek, gdzieś tam wiecie, to tak ozdobnie. No tutaj zabaweczki dla dzieci. No i ja Wam powiem, że te zabaweczki, zabaweczki i my już wychodzimy. Także widzimy się już jutro o godzinie 16:16. Dziękuję Ci za to, że jesteś tutaj u mnie na kanale. Pozdrawiam cieplutko i buziaki. Do jutra. Pa, pa.